Odległość Księżyca od Ziemi wynosi, zależnie od orbity, od około 360 tysięcy kilometrów do 405 tysięcy kilometrów. Przyjmijmy zatem średnią 380 kilometrów. Biorąc pod uwagę, że niebo jest jak pusta autostrada, bez fotoradarów, moglibyśmy cisnąć tyle, ile fabryka dała dla naszego Golfa. Jadąc, lecąc 100 km na godzinę, podróż zajęłaby nam raptem 158 dni. Prawie pół roku jazdy, bez przerw na sen i siku. Pójdźmy o krok dalej. Robiąc sobie 30-minutowe przerwy co 6 godzin jazdy, a także 8 godzin snu, skracając dzienną trasę do 15 godzin, podróż zajęłaby 237 dni. Według internetów Volkswagen Golf 3 z silnikiem 1.4 i 55 km pali 7,4 litra na 100 km. Ile zabulimy za tak ambitne wojaże? Umowną granicą kosmosu jest linia Karmana, czyli wysokość 100 km od powierzchni Ziemi. Pomijając opór towarzyszący przekraczaniu granic atmosfery, zamknęlibyśmy się w 105 km. Dalej pojechalibyśmy nawet na wyłączonym silniku. Potrzebowalibyśmy równo 7,77 litrów paliwa. Biorąc pod uwagę aktualną średnią cen E95, wydalibyśmy 33 zł i 48 groszy. A głupie matoły z NASA wyrzucają miliony w błoto.